Cześć, Patty.
Cześć Kasia.
Żeśmy ruszyły mocny temat ostatnio, co?
Zmiana to jest w ogóle taki new age'owy temat. I
No, no, powiedz, co ci tam spływa na temat zmiany.
yy, taki trochę rechot, chichot losu.
Otwieraj się.
Tego, że zmiana jest chyba trochę niezrozumiana przez ludzi albo podyktowana ego, podyktowana tym, żeby pójść do przodu, a nie działać z tym, co masz tu i teraz, bo zmiana jest zawsze o tobie. Ona nie patrzy do przodu. Ona jest z tym.
Dlaczego zmiana jest o tobie? Przepraszam, ci przerwię. Co to, bo ja uważam, że człowiek, tu nie chodzi o zmianę.
E...
Zdefiniujmy może.
Mhm.
Bo ja osobiście uważam, teraz walnę mocne, mm, mocno moją uwagę, to co mi spłynęło, że zmiana nie z siebie, tylko zmiana tego wszystkiego, co jest dookoła nas.
Mhm. Mhm.
To możemy zmieniać i tym się bawić, a my,
Mhm. To już ci powiem, co mi spłynęło. No mów, mów.
a my możemy siebie odkrywać.
Mhm. To ja ci powiem definicja mojej zmiany, która mi spłynęła, że zmiana to są okoliczności, w których my się rozwijamy.
Dawaj twoja.
Taka ładna definicja.
No, czyli wszystko dookoła nas, Eureka.
Tak, znowu mówimy, że wszystko jest dookoła, ale to są pewne okoliczności, tak?
<laughs>
Czyli nie koncentrujemy się stricte na tej zmianie, tylko stricte koncentrujemy się na nas, tu do mnie przychodzi, co nie?
No. Poczekaj, na nas, poczekaj, powiedziałaś jak na nas, czyli zmiana, jeszcze raz to powiedz.
Okoliczności, w których my się rozwijamy. To jest zmiana.
Dobra, a dobra, a tak na ludzki, łopot, łopatologicznie? No dawaj.
Chodzi do mnie, że to jest wszystko wokół nas, to, co my widzimy, tą naszą ludzką percepcję, bo wszystko jest zmianą.
Dokładnie. No dokładnie i na to możemy wpływać, na zmieniać, ustawiać nowe klocki.
Tak, dokładnie.
Nową rzeczywistość nawet w tym momencie do mnie przyszło.
Mhm. Ale w jaki sposób? Jak to widzisz?
Zaczynając od siebie, bo nie zrobisz zmiany na zewnątrz, dopóki nie zaczniesz tego robić u siebie, ale nie zmieniając siebie, tylko odkrywając siebie. Ale spłynęło.
I to jest właśnie ten fundament tego, że nie zrobisz tej zmiany skutecznie, dopóki nie zrozumiesz, że nie musisz się na siłę zmieniać, tylko poprzez to, że ty siebie poznasz, zobaczysz,
Tak?
co jest twoje, a co nie, i pójdziesz za tym, po prostu, z wyboru, z siebie.
Dokładnie. Dokładnie. I ta zmiana nie będzie ciężka, bo jak my myślimy teraz o zmianie, jak ja myślę, że ja miałabym, nie wiem, co zmienić, kurde, swoją teraz rzeczywistość tutaj, gdzie mieszkam, cokolwiek, to aż mnie ciary przechodzą, ale nie to te dobre, tylko te, wiesz, że, że od razu mam, jak ja to zrobię.
Siebie.
Ale jeżeli zaczniemy od siebie, czyli najpierw zbudować dobre fundamenty, czyli zacząć od siebie, ale nie zmieniać siebie, tylko poznawać siebie, co lubię, co nie, to te zmiany zadzieją się w tym momencie spływa automatycznie.
Mhm. Tak, tak, czasami możesz nie jakby ocknąć się już w zmianie, która się zadziała. To jest ta różnica, to nie? Bo ty do niej tak naprawdę nie dążysz. Bo pamiętaj, że tutaj bym powiedziała, że dążenie do zmiany to też jest wymuszenie wbrew sobie. To, co, czego ludzie może nie widzą na co dzień.
Tak, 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 no bo ty zobacz, żyjesz sobie w jakimś tam miejscu i gdyby mm, nie...
Mhm.
Mm, i, I teraz masz się nagle gdzieś poczuć inaczej, ale jak masz się poczuć, jak ty stara jesteś? Znaczy stara ty, w sensie taka jak byłaś do tej pory, tak? Bo sobie siedziałaś w jakimś środowisku, czy ono ci przeszkadzało, czy nie, to już jest druga kwestia. Ale ja, ja myślę, że ludzie się boją zmiany ogólnie. I nie dziwię się. Ja też bym się bała. Mimo tego, że lubię wychodzić ze strefy komfortu.
Ale wychodzisz pod presją tego, że musisz coś zmienić.
Bo ktoś ci jeszcze powiedział, że masz się zmienić.
Tak.
Znaczy zmienić swoje życie.
Tak, dokładnie.
Bo ktoś znowu ci powiedział.
Sama sobie nawet to opowiedziałaś. Dokładnie, sama nawet sobie opowiedziałaś historię o swojej zmianie, która jest wbrew tobie. I to jest, to jest ta twoja intuicja, twoje ciało, które mówi, że robisz coś wbrew sobie. Tobie się wydaje, że ty po prostu walczysz z tym, żeby wyjść ze strefy komfortu, a tak naprawdę walczysz
Sama ze sobą.
sama ze sobą, ze swoją autentycznością.
Tak. Tak. Dokładnie. Nie lubię słowa walki, bo zawsze w walce jest jeden, co przegrywa, więc mamy opcję, przegra wszystko dookoła nas, ta, ta, ta zmiana, czy przegramy my. Ja nie lubię. No.
Tak, ale my wchodzimy w narrację walki, bo my zazwyczaj większość ludzi, którzy wchodzą w tą zmianę, zaczyna się siłować, bo zrobić działania, które kosztują ich dużo energii, nie widzą tej perspektywy i zazwyczaj kosztem siebie, więc zgadza się z twoją walką.
Dlaczego?
Nie?
Dobra, to mamy kolejny temat do rozpykania, moja droga, i jak zacząć z, e, poznawać siebie.
Hmm?
No bo teraz <laughs> pierwsze, co mi się nasuwa po tym, co powiedziałyśmy, jak poznać siebie.
Hmm? No to rozpykamy następnym razem.
Buziaczki, kochana.
Tak.
Trzymaj się ciepło. Pa.